Upiór jest napędzany własną mroczną inteligencją, a nie bezwarunkową lojalnością jego słabszego odpowiednika. Tak jak potężny nekromanta pewnego dnia umrze i powstanie ponownie jako nieumarły, ze wszystkimi swoimi nikczemnymi mocami nietkniętymi, tak samo może zrobić największy z wojowników. Wielu z nich jest naprawdę starożytnych. Pozostałości rdzennego plemiennego ludu, który kiedyś zajmował ziemię Imperium tysiące lat przed tym, zanim stało się ono tak znane. Grobowa Straż to elitarne upiory, nieumarłe ciała dawno minionych bohaterów i lordów, które powstały z grobów na wezwanie nekromanty, z migoczącą namiastką pierwotnej duszy uwięzionej wewnątrz. Proces tworzenia upiora pozwala im walczyć z wrogami nekromanty, który ich wskrzesił, przy użyciu umiejętności i narzędzi z ich poprzedniego życia. W innych przypadkach upiory często wstają samodzielnie, gdy miejsce ich spoczynku, takie jak grobowiec lub kurhan, zostało zbezczeszczone przez intruzów, zmuszając ducha zmarłego do wstąpienia w swoje dawne ciało przez mroczną magię, która zalega w tak złym miejscu. Mimo że ich ciała uległy rozkładowi i pozostały po nich tylko kości oraz podarte mięśnie, grobowa straż jest podtrzymywana przez tak potężną złą magię, że przetrwała przez wieki. Noszą starożytne zbroje z prymitywnego stopu, nadgryzione przez czas i zakurzone przez lata. Ci upiorni, milczący strażnicy pozostają w stałej czujności na rozpadających się wałach wielu zamków Sylwanii, nigdy nie odpoczywając, będąc wiecznie gotowi bronić swoich wampirzych panów. Gdy wampir wyrusza do boju, jego grobowa straż posuwa się na czele jego armii. Tworzą imponujący korpus wojowników, wykorzystując umiejętności i narzędzia z poprzedniego życia na swoją korzyść. W bitwie ogromna wytrzymałość grobowej straży stała się dobrze znana wśród narodów ludzi, elfów i krasnoludów. Ich połączenie solidnych tarcz, grubych płyt pancerza oraz naturalnej odporności nieumarłych oznacza, że zwykły cios miecza ma niewielkie szanse na ich zatrzymanie. Tylko najpotężniejsze uderzenia bronią lub magiczne właściwości zaklęć bądź przedmiotów mogą mieć nadzieję przebić mroczną magię, która chroni strażnika grobów w walce. W bitwie grobowa straż tworzy elitarny i zdyscyplinowany kręgosłup armii nieumarłych, jako że jej wojownicy są znacznie bardziej wytrzymali niż typowi szkielety wojownicy, a jednocześnie o wiele bardziej zdyscyplinowani nawet od najbardziej potulnych wargajstów. Dlatego często można zobaczyć grobową straż w bliskiej odległości od wampira lub nekromanty, który ich wskrzesił.
W całym przeklętym królestwie stoją kościane wieże strażnicze. Wewnątrz znajduje się grobowa straż, zawsze na służbie i gotowa do ataku. Na terenie Sylwanii stoją wieże strażnicze. Na ich szczycie stoi grobowa straż, których spragnione usta zawsze są otwarte, a przeszywające czerwone oczy nigdy się nie zamykają. Mieszkańcy wieży podejmują działania nie tylko przeciwko prostaczkom, ale także przeciwko wszelkim intruzom i najeźdźcom, którzy odważą się zbliżyć. Sternicy. Tylko najbardziej podstawowa pamięć przetrwała. Walczyć i to lepiej niż ich inni nieumarli towarzysze. Sternicy to gwardia honorowa piechoty nieumarłych, która służy Werekowi Mieczowi, pierwszemu kasztelanowi zamku Szternieste. Stanowi część zapomnianego legionu wraz ze sławnym regimentem Czarnych Rycerzy, znanym jako Łupieżcy Wereka. Kopce i kurhany w dzikich ostępach Sylwanii są ostatnimi pozostałościami epoki barbarzyństwa, która była stara nawet gdy sam Sigmar był młody. W tamtych czasach modą było chowanie zmarłych w pełnym uzbrojeniu wojennym, aby zmarli mogli spotkać życie pozagrobowe z mieczem w dłoni i głową uniesioną wysoko. Nie wiedzieli, jak dosłownie ich życzenie się spełni pod panowaniem von Carsteinów. Belki tych miejsc spoczynku były wygrawerowane runami, które chroniły ich mieszkańców w czasie spoczynku, ale w ostatnich czasach te symbole zostały zniszczone do tego stopnia, że nawet pełnia księżyca może wezwać wojowników z ich grobów. Na terenie Sylwanii zdecydowana większość tych miejsc pochówku pozostaje pusta. Ich byli mieszkańcy zmuszeni byli pożyczyć swoją zbrojną siłę wędrującym hordom nieumarłych. Jednak wojownicy, którzy tworzą zapomniany legion, stanowią zauważalne wyjątki. Za życia byli oni gwardią honorową Wereka Miecza, pierwszego kasztelana Szternieste i wodza bitewnego pierwotnych sterników. W śmierci są związani magiczną przysięgą, by bronić terenów zamku przed każdym, kto spróbowałby je podbić. Ani Werek, ani jego wojownicze plemię nie mogą opuścić cienia fortecy, dopóki ta stoi. Jak doskonale wie Manfred von Karstein, zapomniany legion powstanie przeciwko każdemu, kto zbliży się do zamku z wrogością w sercu, czego na przykład taki Volkmar Ponury i jego krzyżowcy mają pod dostatkiem. Straż Nagashizar. Ta ogromna formacja grobowej straży zakutej w czarne zbroje broni domu Nagasza w Nagashizar i strzeże pałacu swego mistrza. Podczas końca czasów Arkan Czarny zakończył ich cichą opiekę nad Nagashizar, rozkazując im wymarsz, aby stali się centrum jego armii. Na zewnątrz bram Khemri upiory z północy okazały się lepszymi wojownikami w starciu ze szkieletami pustyni. Dopiero gdy zderzyli się z legionami Jastrzębia Setry, strażnicy Nagashizar znaleźli godnego przeciwnika. Gdyby bitwa nie zakończyła się inaczej, mogliby walczyć bez końca.
Nieumarli Palatyni. Te upiory to odrodzeni imperialni szlachcice sprzed wieków, wskrzeszeni z samego imperialnego pałacu. Wzmocniony energią Dar podczas Geheimnisnacht, Nocy Tajemnic, Vlad był w stanie pokonać nawet mroczny uścisk Boga Śmierci i podnieść nieumarłych szlachciców ze zbezczeszczonych ogrodów Mora, które otaczały pałac imperialny. Ci nieumarli żołnierze, których Vlad podczas końca czasów postawił na drodze plugawych braci Nurgla, mieli wiele stuleci. Jednak chociaż ich śmiertelne wcielenia były ze zmiażdżonych kości i gnijącego metalu, duchy, które je zamieszkiwały, były silne i pełne życia, niegdyś potężni książęta i baronowie ożywieni wyjącymi falami czarnej magii, które szalały wokół ich nowego mistrza. Upiory zestawu Górskiego Gniewu. Przez wiele tysięcy lat Arkan Czarny zasiał wiele opuszczonych i odizolowanych miejsc nieumarłymi sługami, aby miał wojowników, na których mógłby polegać w czasie potrzeby. Upiory zestawu Górskiego Gniewu były jednym z tych legionów, ukrytym głęboko, aby uniemożliwić odkrycie innym i chronionym zaklęciami, aby inny nekromanta nie mógł ich zmarnować na własne żałosne cele. Przyboczni Helmuta. Powierzeni przez Manfreda von Karsteina do ochrony Helmuta von Karsteina, byli największą formacją grobowej straży w armii wampirzych hrabiów Sylwanii. Jej wojownicy chodzili w tradycyjnej czerni i czerwieni von Karsteinów. Regiment nosił przeklęte ostrza, które świeciły jadowitym odcieniem, który ogarnął wszystkie ziemie. Niezmordowanie maszerowali w doskonałej jedności. Wieczni wojownicy zawsze gotowi do wypełnienia swojego obowiązku. Przeklęty Legion. W materiale o Sigwaldzie użyłem określenia Legion Zagubionych, ale myślę, że to tłumaczenie będzie bardziej adekwatne. Przeklęty Legion składał się z upiorów wojowników chaosu Khorna, którzy pełnili funkcję gwardii honorowej dla Krella. Ich baner był dokładnie taki sam, jak ten niesiony podczas bitwy nad Rajkiem, gdy Krell walczył przeciwko Sigmarowi. Przez długie wieki ich złowrogie ostrza ścinały niezliczonych wrogów, a blada stal świeciła tajemniczym zielonym światłem. Gdy przeklęty Legion maszerował, robił to w akompaniamencie dźwięku rogów przypominającego pieśń żałobną. Charakterystyczny i ponury dźwięk, zapowiadający śmierć i zagładę wszystkim, którzy go usłyszeli. Nieśmiertelni wojownicy Przeklętego Legionu walczyli u boku Krella od czasów ich śmiertelnych dni. Gdy byli żywi, walczyli dla chwały Khorna, ale po śmierci Przeklęty Legion służył Nagaszowi równie wiernie jak ich wódz. Krell prowadził tylko część swojego starego oddziału w kampanii nehekarańskiej. Jednak po powrocie do Sylwanii Nagash wysłał nekromantów na cztery strony Starego Świata, rozkazując im odzyskać szczątki Legionu i przywrócić im dawny blask. Tak oto został przywrócony strach sprzed lat pod ich popielato-czarnym sztandarem, a przeklęty Legion stał się znów jednością.
Gwardia Drakenhof. Wytrzymały i niesławny regiment Grobowej Straży, jego upiory służyły rodowi wampirów von Carsteinów przez wieki. Kiedy Manfred von Carstein opuścił Sylwanię, zabrał ze sobą połowę znanego oddziału upiorów z Gwardii Drakenhof, w tym ich najgroźniejszego seneszala, Kranga Szkarłatnego Hełma. Podczas ich długiego marszu na pustynię w dniach końca czasów, Gwardia Drakenhofu niosła ze sobą artefakt ze swojej warowni. Sztandar wrzeszczącej śmierci. Jaka mroczna magia wiąże się z tym nienawistnym przedmiotem, nie wiadomo, ale jęki przerażenia wydobywające się z jego podartych fałd sprawiały, że nawet najdzielniejsi drżeli ze strachu. Gwardia Najwyższej Metresy. Ten regiment strażników grobów stanowił gwardię honorową Imentet, drugiej w hierarchii lamijskiej księżniczki wampirów ustępującej jedynie Neferacie. Strażnicy byli groźnymi upiorami zobowiązanymi do służby na Srebrnym Szczycie. Chociaż nigdy nie postawili stopy na zasłanych piaskiem ziemiach Nehekary, ich hełmy z nietoperzymi skrzydłami i tarcze nosiły królewskie złoto oraz turkus starożytnej Lami. Mówiono, że wielu dzielnych książąt i dworskich rycerzy, którzy czcili Neferatę i jej damy dworu, wypełniało szeregi tych nieumarłych wojowników.